Niespodzianka na boisku. Kapitan drużyny angielskiej strzela bardzo mocno.
Ma come ha fatto?
Co? Wakashimazu obronił bramkę. Ale Richard podnosi leżącą piłkę. Czy Wakashimazu zdąży obronić po raz drugi?
Sei grande, Ed!
Jest wspaniały. Ten też obronił. Bronię bramki tak, żeby Wakabayashi nie musiał się za mnie wstydzić.
Allora, la vogliamo vincere questa partita o no? All'attacco, ragazzi!
Do ataku, chłopaki!
Vai, Holly!
Drużyna japońska rozpoczyna akcję.
Senti, ragazzi, che andiamo a segnare.
Dobrze, idź, Misaki.
Eccomi!
Dobra. Czy Japończycy odnajdą się po udanej obronie Wakashimazu? Duet Misaki i Tsubasa rusza do ataku.
Cosa state aspettando?
Na co czekacie? Wykończcie ich!
Toglietegli subito il pallone!
Misaki chce podać do Tsubasy.
Siete dei buoni a nulla, ci devo sempre pensare io!
Wykończę ich. Steve się zbliża.
Vai, Holly!
Teraz albo nigdy, Tsubaso. Misaki desperacko podaje do Tsubasy.
La prendo io, Tom!
W porządku, Misaki, podaj do Tsubasy. Matsuyama rzuca się po piłkę.
Fermateli!
Co to?
Solo tu puoi farcela, Holly!
Tylko ty potrafisz strzelać, Tsubaso.
Vai!
Tsubasa staje przed bramką przeciwnika.
Non posso tradire la loro fiducia, devo assolutamente segnare!
Strzelę bramkę dzięki pomocy moich kolegów.
Fai gol, Holly!
Do dzieła, Tsubaso.
Vai, Holly!
Tsubasa! Tsubasa skacze, uwielbia tak strzelać. Gol! Strzelił bramkę. Remis dwa do dwóch w piętnastej minucie po rozpoczęciu drugiej połowy.
Holly, sei
Co za pech. Świetnie, Tsubaso. Remis. Wspaniale, Tsubaso.
Ora, ragazzi, non dobbiamo perdere la testa, ma cerchiamo di rimanere calmi.
Słuchajcie, bez względu na to, kim są nasi przeciwnicy, gramy przecież piłkę.
La partita è nelle nostre mani, possiamo farlo.
Piłka zawsze jest taka sama, dlatego możemy wygrać.
Non è così?
Certo, Eddie, ce la faremo.
Racja.
Dobbiamo fare soltanto un gol.
Potrzebna nam następna bramka.
Cerchiamo di far giocare il più possibile Holly, ragazzi.
Wszyscy podawajcie do Tsubasy.
D'accordo.
Zostało niewiele czasu. Następna bramka zadecyduje o wyniku. Anglia nie może przegrać, bo jest uznawana za królestwo futbolu.
Forza, ragazzi, non possiamo permettere che quei piccoletti ci battano.
Japończycy nie mogą nas pokonać.
Faremo un altro gol e ripasseremo in vantaggio.
Jeszcze jedna bramka i koniec.
Chiunque venga in possesso del pallone deve provare a tirare in porta.
Każdy może strzelić, o ile będzie miał okazję.
Ok! Attenzione, amici, non dobbiamo lasciarli passare.
Wszyscy do obrony.
Certo. Certo.
Po to, żeby zdobyć zwycięskiego gola, Japonia nie może stracić bramki.
Devo intercettare questo passaggio ed evitare che uno di loro prenda la palla.
Muszę wziąć udział w grze, nie mogę zmarnować tej szansy. Przejmę tę piłkę.
Sto arrivando!
Ishizaki chce złapać wysokie podanie Richarda.
Świetnie, Ishizaki, doskonale. Ale wysoki zawodnik nie daje się. Co?
Non ce la farai mai!
Nie złapiesz jej. Szkoda, Ishizaki nie potrafi odebrać piłki. Anglicy nadal ją mają. Znów mi się nie udało. Co to? Wynoś się stąd.
Hai capito? Oh!
Nie, nie możemy polegać na tobie, Ishizaki.
Harper è pieno di buona volontà, ma purtroppo è la sua tecnica che lascia un po' a desiderare.
Jego zdolności nie harmonizują z jego charakterem. Chyba lepiej, żebym wszedł do gry. Ustawili się w szeregu do strzału. Mogą strzelić skąd chcą.
Ora segnerò, ne sono certo.
Ja strzelę. Tsubasa przejrzał ich taktykę i uniemożliwił strzelenie bramki.
Accidenti. Bravo, bella mossa, Tocca a me.
Dobra robota, Tsubaso. Gra jeszcze się nie skończyła, co? Anglicy nie rezygnują z piłki.
Ragazzi, per favore, non fategli prendere il pallone.
Proszę, żeby ktoś zrobił z tym porządek.
Non mi fermerà nessuno.
Łapię tę piłkę.
Lo vedremo.
Nie. Matsuyama biegnie, żeby wybić piłkę. Matsuyama!
Philip, sta attento.
Matsuyama wybił piłkę, ale upadł podcięty. Nie może strzelić. Piłka jest poza linią boiska. Dobra robota, Matsuyama. Jak się czujesz, Matsuyama?
Tutto a posto, non ti preoccupare.
Dziękuję, dobrze. Mecz trwa.
Prenderò la palla prima che vada fuori. Ehi, guardate!
Richard biegnie i łapie piłkę.
È tua, sì!
Proszę cię, Steve.
Bel colpo, Richard!
Dobrze, Richard. Richard desperacko dośrodkowuje. Najlepszy zawodnik angielskiej ciężkiej artylerii, Steve, zaczyna swoją akcję.
Riuscirò a segnare, Warner. I tuoi salti acrobatici non mi spaventano.
Niedobrze. Nie zważam na bramkarza karatekę. Zdmuchnę cię z bramki. Stoi naprzeciwko Wakashimazu. Wakashimazu łapie piłkę całym ciałem.
Accidenti!
Co? Wpada do bramki wraz z piłką.
Allora, hai visto, Warner, ce l'ho fatta!
Świetnie, strzeliłem bramkę. Nie, Wakashimazu ma nad głową poprzeczkę bramki. Znów cudownie ocalił drużynę japońską. Dobra robota, Wakashimazu. To niemożliwe.
Ho fatto veramente bene a mettere in porta Ed.
Kolej na nas.
Adesso andate all'attacco!
Następna bramka. Podajcie do Tsubasy. Została tylko minuta do końca gry. To ostatnia szansa Japończyków. Chcą podać piłkę do Tsubasy, ale...
Non riuscirete a segnare, parola di Steve Montgomery.
Za żadne skarby nie pozwolę, żebyście strzelili nam bramkę.
L'Inghilterra non può essere battuta da dei nanerottoli come voi.
Anglii nie mogą pokonać takie małpy jak wy. Tsubasa nie może się ruszyć, jest kryty przez Anglików.
Accidenti!
Za wszelką cenę muszę podać piłkę do Tsubasy.
Devo riuscire a far arrivare il pallone a Holly ad ogni costo.
Matsuyama biegnie sam. Znany jest z umiejętności prowadzenia piłki i z doskonałych strzałów.
Powstrzymajcie go, nie pozwólcie, żeby strzelił nam gola. Chodźcie tu, Anglicy. Ja pójdę. To niebezpieczna gra Matsuyama. Matsuyama stał się łupem angielskiej ciężkiej artylerii. Proszę cię, Misaki. Co takiego? Uważaj, Matsuyamo. Matsuyama! Desperackie podanie Matsuyamy. Misaki podchodzi pod bramkę. Niedobrze, on strzeli. Zatrzymajcie go! Misaki strzela główką, ale bramkarz czuwa. Tsubasa! Misaki nie decyduje się na strzał. Podaje do Tsubasy. Co takiego? Gra nabiera tempa. Proszę cię, Tsubaso.
Questa è l'ultima occasione che abbiamo e tocca a me non sprecarla. Forza, Holly, tira in porta!
Matsuyama, Misaki. Tsubasa strzela główką. Bramkarz nie może się ruszyć. Jest bramka! Japonia prowadzi. Gra skończona. Misaki, Matsuyama, Tsubasa. W ogóle nie tknąłem piłki. No trudno, ale i tak wygraliśmy.
Hurrà, siamo i più forti! Ragazzi, ce l'abbiamo fatta.
Dobra gra.
Sta calmo.
Tsubaso?
Holly, persino mentre deliri fai un solo di calcio.
Tsubaso, walczysz nawet we śnie. I nie mogę ci pomóc.
Provo tanta pena, ma non posso far niente per aiutarti.
Zupełnie jak wtedy.
Evviva!
Wygraliśmy! Górą Japonia! Japonia wygrała pierwszy mecz, choć nie były to łatwe zmagania. Tsubasa, jak oczekiwano, grał najlepiej ze wszystkich, choć w pierwszej połowie nie był na pozycji napastnika.
Che cosa si credevano?
Oczywiście, prawdziwym asem Japonii jest wyłącznie Tsubasa.
Che nel nostro paese non esistessero dei fuoriclasse?
Wspaniale, Tsubaso.
Ehi, ma chi è quella?
Co to?
Ma è Teo, non lo vedi?
To Ishizaki.
Non parlo di lui, ma della ragazza al suo fianco.
Nie, chodzi mi o tę dziewczynę.
Sei magnifico, Holly, il migliore di tutti! È carina.
Ładna jest.
Quella piccola smorfiosa, come la odio!
Tsubasa romansuje z tą dziewczyną, nie mogę tu tak siedzieć.
Ha messo gli occhi su Holly, non posso restare qui, voglio andare subito in Francia da lui!
Chcę jechać do Francji i spotkać się z Tsubasą.
Però è una buona idea, Pappy.
No, no, same.
Allora, Filippo, va tutto bene?
Co z tobą, Matsuyama?
Sì, abbiamo vinto, non posso crederci.
Zwyciężyliśmy, Tsubaso.
Già.
Tak. Anglia wprawdzie przegrała, ale jej drużyna pokazała dobrą grę godną królestwa piłki nożnej.
Devo farti i miei complimenti, Ogi.
Tsubasa, to ty nas zwyciężyłeś.
Sei un giocatore in gamba, come tu se ne trovano pochi.
Nie sądziłem, że potrafisz tak grać. Przykro mi, że potraktowałem cię lekceważąco.
Io ti avevo sottovalutato.
E ti ringrazio.
Nie szkodzi. Oklaski zarówno dla zwycięskich Japończyków, jak i dla dobrej gry Anglików.
Avete visto, anche in Giappone ci sono dei campioni.
Zostaniemy mistrzami. Gratuluję, Tsubaso.
Congratulazioni, Ogi!
Sei stato eccezionale.
Świetnie grałeś.
Vi ringrazio, amici.
Dziękuję.
Hai giocato in maniera divina, Ogi, ma devo dire che anche Ed Warner è stato molto bravo.
Podziwiam również Wakashimazu jako bramkarza. Chciałbym, żeby w Japonii mogli zobaczyć, jakie zaskoczenie wywołała tutaj jego technika karate.
La sua abilità è dovuta al fatto che ha praticato per molto tempo il karate. Ha lasciato tutti senza fiato. Nessuno avrebbe potuto fare meglio, neanche io.
Certo. Mark, aspetta.
Kojiro, zaczekaj.
Volevo farti anch'io i miei complimenti, Oggi.
Moje gratulacje, Tsubaso.
Grazie.
A dire la verità, non pensavo che sareste riusciti a battere una squadra come l'Inghilterra.
Dziękuję, Pierre. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że ich pokonacie.
Ma dal momento che ce l'avete fatta, domani giocherete contro di noi la semifinale.
Teraz będziemy mogli zagrać ze sobą.
Stai parlando come se vi foste già classificati, ma ricorda che prima dovrete scontrarvi con l'Italia e batterla.
Pierre, chciałeś powiedzieć, że tak się stanie, o ile pokonacie Włochów.
Se non sbaglio, con le tue parole vuoi mettere in dubbio la nostra vittoria contro gli italiani, vero Rodman?
Rico uważa, że oni nas pokonają?
Io parto sempre dal presupposto che non bisogna mai essere troppo sicuri di se stessi, come te, Pierre.
Znacie dobrze swoje umiejętności, ale trudno przewidzieć, kto zwycięży w prawdziwej grze.
Ah, tu riesci sempre a smorzare tutti i miei entusiasmi.
Mówisz ostro jak zwykle, a jesteś taka ładna, Rico.
Pensala come vuoi.
No cóż, pilnie mi się przypatrujcie na jutrzejszym meczu Tsubaso.
Comunque io sono sempre più convinto che la semifinale la dovrete fare contro noi francesi.
Ed io sarò felice se sarà così.
Na pewno będziemy na ciebie patrzeć.
Mi è proprio antipatico quel pallone gonfiato di Pierre Leblanc.
Coś mi się w nim nie podoba, jest w zbyt zażyłych stosunkach z Rico.
Chissà chi si crede di essere, soltanto perché gioca a casa sua. Sono d'accordo con te.
Zgadzam się z tobą. Teraz zacznie się mecz między Francją a Włochami. Ponieważ jesteśmy we Francji, jest tu mnóstwo kibiców francuskich. Francja zdobyła mistrzostwa w Pucharze Europy, więc tutejsi kibice spodziewają się tego samego po swojej drużynie juniorów. Japończycy również przyglądają się temu meczowi, gdyż jutro zagrają ze zwycięzcą. Pierre, spójrz tu!
Ti amo, Pierre!
Pierre jest znany ze swojej wspaniałej techniki i umiejętności unikania obrony przeciwnika.
Mica male però, il Francia.
On się bawi w żonglerkę.
Io resto dell'idea che è solo un
Myślę, że się z nich nabija.
Ah, non devi essere prevenuto.
Mylicie się, jest dobry technicznie.
E gioca con una tecnica diversa dal solito, studiata nei minimi particolari.
Poza tym jest spokojny i swobodny na boisku. To niezwykły zawodnik.
È un giocatore fuori dal comune, non ci sono dubbi.
Ehi, Olli, volevo dirti che Benji è andato via solo per tornare in albergo.
Tsubaso, Wakabayashi pojechał do hotelu.
Ha detto soltanto che aveva bisogno di stare un po' da solo per pensare.
Chyba potrzebuje trochę spokoju, żeby się zastanowić nad sobą. Mam jednak nadzieję, że szybko dojdzie do siebie.
Credo che sia rimasto molto male, che Peter lo abbia sostituito con Ed Warner.
Tak.
Anche Marcello sembrava molto irritato per essere stato rimpiazzato.
Kojiro też wygląda na rozdrażnionego. W tej sytuacji trudno mieć pewność, że jutro wygramy.
Io comunque spero che per la partita di domani il mister faccia rientrare sia Benji che Mark. Sarei molto più tranquillo.
No już, przestań. Wspaniale, podał piłkę, myląc przeciwnika.
A te!
Kapitanie.
Bene, è mia!
Mamy. Zdobyli bramkę. Francja zdobyła pierwszą bramkę. Kibice na trybunach szaleją z radości.
Non davanti a tutti, Pierre!
Nie, Pierre. On mi się nie podoba.
Dannazione, sto mettendo in imbarazzo Rosemary. Sarò pure un esibizionista, ma sono d'accordo con Fini nel dire che è un vero campione.
Ale Matsuyama ma rację. Jest dobry technicznie.
Non ho certo fatto tutta questa strada solo per vedere quel bell'imbusto mandare baci a quella ragazzina.
Czy po to przejechałem taki szmat drogi, żeby oglądać zmyłki?
Sai una cosa, Mark? Sono davvero molto contento squadra perché tutti vedranno chi sei e tutto quello che sei in grado di fare.
Kojiro, ta podróż do Europy to szansa, żeby im pokazać, że dobrze zrobiliśmy, wybierając ciebie, a nie Tsubasę na specjalne stypendium studenckie w Toho.
In questo modo credo proprio che capiranno perché abbiamo scelto te e non Oliver Hudson per far parte della nostra squadra, la Toho.
Tutti i ragazzi che fanno parte della squadra sono parte incontrerai nel torneo di Parigi.
Możesz im pokazać, że jesteś najlepszym napastnikiem również w Europie. Jestem pewna, że potrafisz tego dokonać.
Capiranno che hanno ancora molto da imparare prima di arrivare ad eguagliare un fuoriclasse del tuo livello. Tu sei diverso da tutti gli altri, Mark Lenders.
Come posso far vedere quello che so fare se il mister mi ha messo fuori squadra?
Ale jeśli nasz trener ocenia mnie od gry tak jak dzisiaj...
Comunque, sono certo che nella semifinale di domani vinceranno anche senza di me.
Nie, pokażę im, na co mnie stać. Moim rywalem jest Karl-Heinz Schneider.
Ma dovrò assolutamente rientrare almeno per la finale, che sono certo si terrà con la gente.
Muszę za wszelką cenę doprowadzić do pojedynku między nami.
Il mio più grande desiderio è giocare contro Karl-Heinz Schneider e batterlo.
Mark!
Kojiro?
Ah, signorina Davis.
To ty?
Sono proprio esausto, ma ne è valsa la pena, visto che abbiamo vinto.
Jestem wykończony, ale cieszę się z naszego zwycięstwa.
L'idea che domani giocheremo contro Pierre mi aiuta molto.
Jutro zagramy z Pierrem i innymi.
E a te?
Sì, non so cosa ne pensate voi ragazzi, ma a me è venuta una gran fame.
Nie będę rozmyślał o jutrze, ale o tym, co dziś zjem. Chodźmy do restauracji, Tsubaso.
Forza, andiamo al ristorante. Voi andate, io verrò più tardi.
Przyjdę później.
Holly, ma dove va?
Dokąd idziesz, Tsubaso?
Che succede? Ehi, Holly!
Słuchajcie.
Non vuole vedere nessuno, ho indovinato.
On jest sam, prawda? Nie wiemy, jak z nim rozmawiać.
Siamo venuti qui per parlare, ma lui non vuole che entriamo.
Trudno mi w to uwierzyć. Wakashimazu tak dobrze grał, a Wakabayashi tak marnie.
L'importante è che Perché Ed è riuscito a parare mentre io non ce l'ho fatta?
Dlaczego? Dlaczego Wakashimazu mógł złapać piłkę, a ja nie?
Perché?
Benji, questo viaggio in Europa sarà molto importante,
Posłuchaj, ta podróż jest bardzo ważna, zaważy na twojej przyszłości.
perché il tuo bagaglio di esperienza sia completo è indispensabile che tu conosca il calcio europeo e allo stesso tempo anche gli altri faranno la e sapranno che il portiere più in gamba del Giappone sei l'imbattibile.
Nim pojedziesz do Niemiec na studia, musisz zobaczyć, jak się gra w piłkę nożną w Europie. Postaraj się być dobry jako bramkarz japońskiej reprezentacji. Jestem pewien, że podołasz.
Mi dispiace, Fred.
Trenerze Mikami, moja gra nie zdaje egzaminu w Europie.
Mi sono fatto segnare due. Nessuno penserà più a me come a un fuoriklasse.
Dlaczego?
Sono finito. Benji, se sei venuto a compiangermi puoi anche andare.
Ty też przyszedłeś, żeby mnie pocieszyć?
No, Benji, non ne ho la minima intenzione.
Nie. Chciałem ci tylko coś powiedzieć.
Se ti ho disturbato è soltanto per dirti che oggi non sembravi nemmeno tu quello che stava in porta.
Na dzisiejszym meczu nie byłeś sobą. Co?
Mi sono fatto fare due gol stupidamente, come un principiante.
Jakby nie było, pozwoliłem im wlepić nam dwie bramki.
Ma se tu fossi stato più calmo e un po' meno sicuro di te, saresti riuscito certamente a parare.
Jednak jestem przekonany, że gdybyś był sobą, nie puściłbyś żadnej.
Holly! Che c'è, Bruce? Holly, Mark Landers è scomparso.
Z Kojiro też coś się źle dzieje.
Come è scomparso?
Co takiego?
Dov'è Mark?
Panie trenerze, gdzie jest Kojiro?
Purtroppo non ne ho la minima idea.
Nigdzie go nie ma.
Abbastanza non capito?
Zniknął bez słowa.
È scomparso senza dare nessuna spiegazione.
No, non può averlo fatto.
No nie. Przecież mamy jutro ważny mecz.
Dannazione, ci ha abbandonato proprio alla vigilia della semifinale.
Sicuramente l'avrà presa a male perché lei non è vesto bene nella partita che abbiamo fatto oggi contro l'Inghilterra.
Zrobił się nieznośny, bo trener wymienił go podczas gry.
Conoscendo il tipo, penso anch'io che sia andata così.
No to co z tego? On taki nie jest.
State zitti, non è vero, il mio capitano non è quello che credete voi.
Takeshi, bronisz go, bo jesteście kolegami z Meiwy, prawda?
Danny, tu hai i paraocchi. Per te Mark non farebbe mai una cosa sbagliata.
Jakby nie było, on nie jest nam potrzebny. Mogliśmy wygrać mecz bez niego.
E noi potremmo fare benissimo a meno di lui. Come vedi riusciamo a vincere anche senza la sua presenza.
Basta!
Co?
Calmati, Danny.
Skończ tym, Takeshi.
C'è qualcos'altro?
Sì, ragazzi, purtroppo ho un'altra cosa da dire.
Słuchajcie, i jeszcze coś. Matsuyama jest kontuzjowany, więc jutro będzie wypoczywał.
L'infortunio riportato da Philip oggi durante la partita non è una stupidaggine come sembrava in un primo momento. Quindi è necessario che domani Callaghan resti a riposo.
Eh? Sul serio, Philip?
Sì, Holly, e me ne dispiace molto.
Przykro mi, Tsubaso, w takiej chwili, ale przeszkadzałbym wam tylko, gdybym grał na siłę.
Ma in queste condizioni è meglio che resti fuori dal gioco. Vi creerei solo dei problemi in campo.
Ci mancava pure questo.
Matsuyama też nie może grać.
Ragazzi,
Słuchajcie.
ora andrò un po' in giro per Tokyo e sono certo che troverò Mark da qualche parte.
Nie martwcie się o Kojiro, z pewnością go znajdę. Jakby nie było, jutro musicie dać siebie wszystko.
Voi dovete soltanto pensare a vincere la partita di domani, intesi?
To są półfinały europejskich rozgrywek piłki nożnej juniorów. Wielu kibiców ogląda mecz między Japonią i Francją. Wszyscy zwracają szczególną uwagę na najlepszego zawodnika Japonii, Tsubasę. Wakabayashi źle się czuje, a Kojiro jest nieobecny nawet na liście rezerwowej. Rywalem Tsubasy będzie Pierre, który zachwyca wszystkich swą techniką gry. Wynik walki między nimi rozstrzygnie dzisiejszy mecz.
Benji, Philip, siamo molto nervosi perché dovremo giocare senza di voi e senza Mark Lemmon.
Wakabayashi, Matsuyama i Kojiro brak nam ich. Ale to wszystko moja wina, więc muszę dać siebie dziś wszystko.
Io comunque farò il possibile per far sì che tutto vada per il meglio. Ce la faremo ad arrivare alla partita finale, ve lo prometto.
A noi due, oggi.
Chodź, Tsubaso. Rozpoczął się mecz między Francją i Japonią.